A my bardzo chętnie przejmujemy ten głos.
A to kto jest tutaj w naszej kuchni? A, zadomowił się u nas pajączek i nawet sieć powstała pajęcza, ale podobno pająki mieszkają w szczęśliwych domach.
Nie wiem, mam nadzieję, że moim nie mieszka, bo ja przyznam, że trochę się boję. W ogóle dzisiejszy program to taki test dla mnie, bo będą i pająki, to już teraz, ale też koty.
No, w naszym plenerowym studiu pachnie, jak mówiliśmy, cynamonem powoli, bo będzie też o cynamonkach. Pachnie karpiem od Grzesia Łapanowskiego, znaczy z kuchni Grzesia Łapanowskiego, ale pachnie też lawendą. A dlaczego? Między innymi lawenda ma posłużyć odstraszaniu pająków, jeśli ktoś ich nie lubi. Ja akurat w przeciwieństwie do Tomka nie mam z tym problemu. Marta Grochowalska, aromaterapeutka, dzień dobry. I Eryk Połeć, ekspert do spraw zwalczania szkodników, będą
Dzień dobry.
Dzień dobry.
opowiadać tym, którzy mają pająkowy problem, jak sobie z nim poradzić.
Chyba wszyscy mamy, no bo robi się zimno, a pająki szukają ciepła.
Schronienia, tak jest. No jest teraz sezon na pająki, to prawda. Ja też nie jestem ich fanką, ale jakoś staram się sobie z nimi radzić. Na pewno tak, tak.
Jest, nie tylko ja.
Nie jesteś sam.
Na pewno widzimy ich więcej. Myślę też, że są większe o tej porze roku i faktycznie część osób będzie się stresować i będzie chciało sobie jakoś pomóc. Mogą nam pomóc naturalne metody domowe, takie proste. Chemiczne też można powiedzieć, jak najbardziej, między innymi olejki eteryczne, zioła, kadzidła przygotowane z tych właśnie naturalnych surowców, między innymi lawenda, ale też mięta, zwłaszcza mięta pieprzowa, cudowna roślina do ogrodu. Nigdy nie zaobserwowałam na mojej pająków, na lawendzie już tak, ale ta mięta faktycznie się sprawdza.
Czyli zadomowiły się na lawendzie?
Czasami zdarzają się, że robią sieci, bo na lawendzie jest mnóstwo zapylaczy z kolei.
Zdarza się, okej.
Ale tam zostają, tak?
Tam zostają, raczej tak, raczej zostają i polują na właśnie na przykład pszczoły czy jakieś inne owady, które lubią bardzo lawendę.
O właśnie.
Naprawdę uwielbiają ją.
Okej.
No więc te pająki po prostu nawet do naszych domów podążają za owadami. No i do ogrodów też.
Czyli robią trochę dobrego jednak.
Jak najbardziej. Także ja myślę, że właśnie pająki powinniśmy postrzegać tak pozytywnie, trochę sympatycznie. Mamy te wszystkie mądrości ludowe, które mówią, żeby pająki chronić, bo to symbol na przykład szczęścia, bogactwa, pomyślności i tak dalej.
Albo jak się takiego zgniecie, to będzie zła pogoda.
Będzie padał deszcz.
Właśnie, u mnie w domu też tak było.
Dokładnie.
To ile tych pająków zgniotłeś, skoro dzisiaj tyle
U mnie też.
Nie powiem, nie przyznam się, absolutnie nie.
deszczu? Biedne.
Zatrzymajmy się przy tych naturalnych sposobach na to, żeby odgonić pająki. Czy to powinny być zioła, rośliny w doniczkach przed naszym domostwem, czy może na parapecie?
Obie metody są jak najbardziej pomocne.
Skuteczne.
Tutaj nie ma takiej stuprocentowej może skuteczności, są różne gatunki pająków, no więc musimy trochę testować, eksperymentować.
Mhm.
Można mieć oczywiście na parapecie, na balkonie, w ogrodzie. Można też używać w domu, czy mieć jakieś suszone właśnie Bukiety nawet do szaf można sobie włożyć saszetki w jakichś takich miejscach, gdzie one się pojawią. Plus właśnie olejki eteryczne możemy sobie dyfuzować, dodać do nawilżacza powietrza, jeśli mamy odpowiedni.
Jakiegoś spray taki domowy zrobić.
Spraye możemy zrobić jak najbardziej.
Mhm.
Także możemy się po prostu otaczać tymi zapachami, bo dużo z nich właśnie działa jako repelenty, nie tylko zresztą na pająki.
Jasne.
Przy okazji czasem pomagają na komary, nawet kleszcze, więc tutaj mamy takie wielotorowe działanie. I też działają na nas dobrze. Lawenda jest znana z tego, że właśnie odstresowywuje, uspokaja, także nawet jak zobaczymy tego pająka, którego nie lubimy, to może nam trochę pomóc.
Sama świadomość, że to jest bariera przed pająkami, już nas relaksuje.
A poza tym zobacz, i mięta, i lawenda przepięknie też wyglądają, a więc tutaj te walory estetyczne też są zachowane.
Oczywiście.
Panie Eryku, czy na wszystkie rodzaje pająków takie metody jak lawenda czy mięta pieprzowa, cytrusy działają, czy są takie, które są oporne?
Zdecydowanie większość ogólnie owadów nie lubi bardzo intensywnych woni, również tych dostępnych, które mamy w domu. Olejki eteryczne, jak sami wiemy, one są dość intensywne w zapachu i owady z reguły, tak jak tutaj pani też powiedziała, to nie tylko dotyczy pająków, ale również dotyczy owadów latających i wszelkich owadów biegających. Takich po prostu zapachów nie znoszą. Poza jakby tutaj wymienionymi można jeszcze wskazać, właśnie wcześniej też pani powiedziała, cynamon. To też o nim mamy informację i wiemy, że cynamon się świetnie sprawdza. Nawet nie trzeba z nim robić specjalnie dużych eksperymentów, wystarczy posypać w niektórych miejscach tym cynamonem. Bazylia.
Niektórych, czyli takich, gdzie możemy spodziewać
Gdzie możemy się ich spodziewać? W domu prawie każdy z nas ma przyprawy, czyli tak popularna bazylia, oregano, ale również liście laurowe. To są wszystko, no suszone już też oczywiście, wiadomo, że byłyby lepsze świeże, aczkolwiek będzie w Polsce ciężko to dostać.
suszone.
Albo olejki, bo też są z olejki.
Albo olejki i to są też bardzo intensywnie, to są też rośliny, które mają bardzo dużą ilość, zawartość tych olejków. I te zapachy są bardzo charakterystyczne, my je uwielbiamy w kuchni, ale owady niekoniecznie.
Panie Eryku, mam pytanie, bo pan powiedział, że żeby stosować te na razie naturalne metody, bo zaraz do tych chemicznych też przejdziemy, tam gdzie możemy się spodziewać tego, że komary, pająki i inne owady wejdą, a gdzie one wchodzą, gdzie możemy się ich spodziewać?
Tak. Jasne. Tak. Tak naprawdę możemy się spodziewać ich w wielu miejscach w naszym domu. Obserwujemy je głównie wieczorami, ponieważ są to stworzonka, które muszą znaleźć pożywienie
I to ciepło, o którym wspomnieliśmy.
i to ciepło. Przede wszystkim znajdujemy je w miejscach w okolicach okien, czyli kiedy otwieramy okna, one często są gdzieś tam za framugą, w okolicach drzwi. Bardzo lubią miejsca, gdzie jest światło. Dlaczego? Bo tam się pojawiają inne owady, czyli muchy chociażby, tak? Na które one polują i w takich miejscach Na pewno będziemy ich mieli zdecydowanie więcej.
Ale dodajmy, że nie lubią miejsc, które są czyste.
Miejsc, które są czyste, po prostu <laughs> miejsca, które sprzątamy, przy okazji możemy takiego owada również wciągnąć odkurzaczem i tak dalej.
Ciekawe, dlaczego u ciebie w domu te pająki są.
Nie ma właśnie.
Nie ma. A, o, teraz już nie.
Teraz już nie ma.
Aczkolwiek rzeczywiście są pająki, które wyszukują miejsca bardziej ciche, spokojne, takie, gdzie na tą ofiarę czekają, a są rodzaje, gatunki pająków, które są bardziej inwazyjne, bardziej agresywne, są w stanie zapolować, tak? Mają taki sposób wyłapywania swoich ofiar poprzez polowanie.
Ale nie na nas. Czy są jakieś takie niebezpieczne dla ludzi pająki w Polsce?
Nie, dla nas całe szczęście żyjemy w Polsce właśnie i tutaj w naszym środowisku możemy być spokojni przynajmniej o tyle, że te gatunki, które żyją w Polsce, nie są dla nas groźne.
Jestem z Polski.
Uff.
Co prawda mogą pająki, większość zdecydowana pająków ma aparat, który nas może ugryźć fizycznie, tak? Natomiast są to ugryzienia bardzo niegroźne. U osób, które są uczulone, u osób, które mogą, są bardziej wrażliwe, mogą wywołać jakiś szerszy, powiedzmy,
Reakcje alergiczne.
reakcje, powiedzmy, alergiczne.
Mhm.
Natomiast o to bym się zupełnie nie obawiał.
Co to jest takiego? Czy to jest głośnik z muzyką, które pająki nie lubią? Na przykład Ghostbusters w wersji Spiderbuster na przykład, tak?
Ścieżka ze Spidermana. Ścieżka dźwiękowa ze Spidermana.
To przyciągną akurat, to ich kumpel.
Na rynku można dzisiaj kupić wiele rzeczy, oczywiście poza tymi, które możemy sami stworzyć środkami. Na rynku jest oferowany, masę firm produkuje różne rzeczy, najwymyślniejsze. Są produkty z Azji, są produkty produkowane w Europie, chociażby takie jak to wyglądające jak radyjko.
Tu jest ultradźwięki jakieś.
Tak, tam są ultradźwięki. Ja akurat osobiście nie jestem do końca zwolennikiem tego i mam mieszane uczucia co do tego typu urządzeń. Natomiast parametry, które są zapisane w urządzeniach, rzekomo przebadane i producenci twierdzą, że to działa.
No ale podstawowy mankament, one muszą być po prostu podłączone do prądu.
Ja osobiście tego nie widziałem.
A na przykład,
Są bateryjne, są też bateryjne, tak, tak.
no, baterie też.
Są bateryjne, aczkolwiek jestem zwolennikiem bardziej fizycznych metod, czyli wykonywania na przykład domowym sposobem powierzchni lepnej, klejowej, tak?
Umówmy się.
Jeśli chcemy te pająki wyeliminować, kiedy one mogą wchodzić do naszego domu, można zastosować kawałek tektury, papieru, chociażby tak jak w tym przypadku mamy, to są akurat gotowe, akurat te są w przypadku na przykład na gryzonie, tak? Świetnie się nadające, ale są w sprzedaży na przykład kleje entomologiczne, sprzedawane nawet często w takich małych opakowaniach. Różnica pomiędzy zwykłym klejem a klejem entomologicznym jest taka, że on nie wysycha. On jest trwały i po posmarowaniu klejem jakimś biurowym, no to zaraz to znika. Natomiast takim klejem entomologicznym można taką pułapkę sobie samemu stworzyć, umieścić w okolicach okna i ona będzie aktywna przez nawet kilka tygodni.
Czy ocet, który ma zastosowanie no, w domu, w kuchni, wszędzie, też odstrasza pająki?
Mhm. Tak, to jest taka tradycyjna metoda. Część osób też używa do sprzątania. Ja akurat może nie jestem fanką zapachu, ale jak najbardziej tradycyjne takie odstraszacze Repelenty, byśmy dzisiaj powiedzieli, to były tak zwane octy złodziejskie i tutaj wyciągi octowe na bazie różnych aromatycznych roślin.
Przyznaję.
Tak jest. To znane jest od właściwie setek lat już. Bardzo legendarny środek, ale do dzisiaj stosowany, popularny, prosty do wykonania w domu. Po prostu zanurzamy na jakiś czas zioła suszone albo też świeże w occie. Potem to możemy sobie odsączyć, odcedzić i takim octem czy pryskać, czy nawet zostawić go na jakimś kawałku filcu, coś takiego nasączyć tym octem, kiedyś nasączano naturalne gąbki i zostawić w miejscu, które pająki lubią.
Jeśli ktoś się nie boi i nie brzydzi, to może zrobić tak. Szklanka, pająk, kartka i wynosimy do ogródka albo na zewnątrz.
Albo na szczotce.
A jakby ktoś miał z tym problem, to pisze do nas, my wysyłamy Beatę i ona to wszystko za was załatwi. Pięknie dziękujemy za spotkanie. Proszę pamiętać też o kwaśnych, o
Polecam się.
Dziękuję.
cytrynie, bo ona też przecież cytrusy odstraszają pająki.
No tutaj nie byłabym aż taka do końca przekonana.
Nie?
Właśnie co ciekawe, olejek cytrynowy jest jednym z trzech takich najbardziej polecanych środków, oprócz miętowego i kasztanów, jadalnych lub też nie. Natomiast olejek cytrynowy w badaniach się nie sprawdził i jednak pająki chyba lubią cytrusy tak samo jak my.
Proszę zapomnieć w takim razie o tym, co powiedziałem, chyba że macie problemy z muszkami i owocówkami, no to wtedy na pewno taka cytryna wyciśnięta się przyda.
Albo mnie. <laughs> Dziękujemy.
Pięknie dziękujemy za to spotkanie.
Marta Grochowalska, Eryk Połeć.
Dziękujemy.
A co jeszcze przed nami w pytaniu na śniadanie? Sprawdźmy.
Pająki.